Ja z reguły mówię, że przedsiębiorca jest najważniejszą osobą w społeczeństwie, ponieważ ponosi największą odpowiedzialność. Ponosi odpowiedzialność czasu, kapitału i sumienia. Żadna inna osoba w społeczeństwie tych trzech odpowiedzialności nie ponosi jednocześnie.
Z takich średnich statystyk, no to na świecie, ale to dotyczy też Polski, na dziesięć nowo otwieranych firm pierwszy rok przetrwa połowa, a dziesięć lat jedna.
W teorii ekonomii jest używana taka metafora, metafora ogrodnika, my tak określamy to. To jest porównanie gospodarki do właśnie działania ogrodnika. Otóż dobry ogrodnik to jest taki ogrodnik, który prowadzi ogród w ten sposób, żeby obok wielkiego drzewa, pod wielkim drzewem rosły małe, pachnące roślinki. Natomiast zły ogrodnik doprowadza do tego, że to wielkie drzewo wysysa wszystko i małe roślinki giną. I dlatego wszystkie kraje, nawiązując do metafory dobrego i złego ogrodnika, wszystkie rozsądne kraje dbają o sektor mikroprzedsiębiorstw, ale też małych i średnich przedsiębiorstw po to, żeby to wielkie drzewo nie przygniotło tych mniejszych roślinek.
Tam w tych sektorach, gdzie można wykorzystać efekt skali, to już całkowicie korporacje to wszystko opanowały. No ale nie wiem, ostrzyżenie pierwszej tysięcznej osoby tyle samo kosztuje, więc no to musi być w sektorach rozproszonych. Natomiast no, wyprodukowanie pierwszego egzemplarza samochodu kosztuje miliard dolarów, a następnego drugiego już kilkaset, tak więc ten rynek tej efektu skali został opanowany przez korporacje i tego się już nikt nie zmieni. Natomiast no, to, o ten rynek usług rozproszonych z powodów społecznych, politycznych, kulturowych, no, trzeba po prostu dbać.
Bez mikroprzedsiębiorców będziemy mieli do czynienia z narastaniem syndromu zniewolonego konsumenta na wolnym, w cudzysłowie, ze znakiem zapytania, rynku.
Mówienie o, o, o poziomie efektywności, e, efektywności tych małych przedsiębiorstw, że one są nieefektywne, <laughs> nienowoczesne. Nie taka ich jest rola. No, porównywanie ich do jakichś firm technologicznych jest po prostu kompletnym absurdem. Mają zupełnie inną rolę społeczną. Eliminowanie tych nieefektywnych firm, tylko że zapominają o tym, że z tymi nieefektywnymi firmami znikają też nieefektywni pracownicy.
Jak mówimy o przedsiębiorczości, to musimy myśleć o paru rzeczach. Prawo do własności, prawo do pracy i prawo do przedsiębiorczości. Cały okres komunizmu to było ograniczenie prawa do przedsiębiorczości. W związku z tym miliony ludzkich talentów było marnowane na stanowiska bezwartościowych, ukryte bezrobocie i tak dalej. I my mamy jako narodzie ogromny potencjał, który możemy wzbudzić i go rozwinąć. Ale musimy stworzyć niesamowite, sprzyjające warunki do zakładania firm, bo to jest to, jest, to, jest to miejsce, gdzie, gdzie siejemy. I z tych setek tysięcy firm powstają te perły czasami, które zmieniają rzeczywistość, które osiągają wielki sukces, firmy, które będą w stanie finansować badania, rozwój.
W ogóle ten cały sektor M S P to jest dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek osiem procent firm w Polsce. W Polsce jest około czterech tysięcy dużych firm. Reszta to są mikrofirmy, no to będzie w granicach osiemdziesiąt procent.
W Polsce funkcjonuje około, w zależności od źródła, około dwa przecinek sześć miliona przedsiębiorców, z czego około pół miliona to są spółki prawa handlowego, a reszta to są jednoosobowe działalności gospodarcze. Czyli ta populacja przedsiębiorców w Polsce to jest na pewno ponad dwa miliony osób.
Trzeba dać tej małej działalności gospodarczej jakąś szansę. Natomiast w Polsce nikt takiej szansy nie daje. My założyliśmy takie forum mikro i małych firm eksperckie, no z tego względu, że o te firmy się nikt nie upomina. One nie mają pieniędzy, żeby sobie zafundować jakiś lobbying czy, czy, czy jakieś działania public relations w swoim interesie. Mają inne problemy polegające na tym, żeby się utrzymać na powierzchni i zapłacić ZUS, niż samoorganizowanie się, więc oni się nie zorganizują. Są taką grupą najsłabszą, która jest zwalczana bez żadnej obrony tak naprawdę. Nikt ich nie broni.
Im mniejsza firma, tym trudniej ją prowadzić, bo duża firma może sobie pozwolić na obudowę instytucjonalną. Mała firma sama nie jest w stanie wielu rzeczy zorganizować dla siebie, łącznie z, na przykład z komórką ekonomicznej analizy prawa. A duże firmy mogą to robić. I w związku z tym dlatego to uzasadnia pomoc dla małych przedsiębiorstw.
Jeżeli weźmiemy sto procent podmiotów gospodarczych w Polsce, to dziewięćdziesiąt osiem procent tych podmiotów ma przychody roczne poniżej pięciu milionów złotych, osiemdziesiąt procent poniżej pół miliona, jakieś trzydzieści procent poniżej pięćdziesięciu tysięcy złotych przychodów rocznie. Czyli te dziewięćdziesiąt osiem procent przychodów w Polsce codziennie walczy o przetrwanie.
Podstawowa relacja między państwem a przedsiębiorcą to są podatki. I te regulacje podatkowe nie dotyczą tylko wysokości podatków, czyli jaki procent zysków te podatki będą zabierać, ale w ogóle uciążliwości podatków, czyli kosztów transakcyjnych tych podatków. One cały czas wzrastają. Te koszty są związane z obsługą podatków, tą bieżącą i tą, która może być w przyszłości, ponieważ podatki, zapłacone podatki mogą być kwestionowane. To powoduje niepotrzebny stres i dotyczy bardzo często niewielkich sum, ale to są koszty, które obciążają funkcjonowanie przedsiębiorstw.
To mamy najgorszy system podatkowy pod względem skomplikowania i wrogości w stosunku do podatnika w O E C D, drugi od końca, wyprzedzają nas wyłącznie Włosi.
Podatek dochodowy to jest podatek, który jest bardzo drogi w obsłudze i to jest podatek, który kreuje konflikt. Największy konflikt interesów między państwem a przedsiębiorcą. Podatek dochodowy skłania przedsiębiorcę do ograniczenia zysków, czyli maksymalizowania kosztów. Państwo z kolei tworzy aparat, żeby udowodnić, że przedsiębiorca ma większe zyski, a niższe koszty. I te dwa podmioty reprezentują sprzeczne interesy. Ten podatek w ten sposób działa na szkodę dobra wspólnego, ponieważ przedsiębiorca, zaniżając zyski albo zwiększając niepotrzebnie koszty, ogranicza wartość swojej firmy, jej zdolność kredytową, zdolność inwestycyjną. A to nie jest w interesie dobra wspólnego.
Jeśli się weźmie to na wielkich liczbach, to podatki są relatywnie niskie w stosunku do Europy Zachodniej, natomiast są bardzo niesprawiedliwe i bardzo nierówno rozłożone. Wielkie firmy płacą bardzo niskie podatki, jak na Europę, natomiast najmniejsze firmy płacą podatki bardzo wysokie, niespotykane nigdzie indziej i mające charakter, moim zdaniem, jakiegoś rekietu nawet, no bo to w niektórych przypadkach skrajnych to dochodzi do sześćdziesięciu, siedemdziesięciu, a nawet więcej procent dochodu tej firmy. No to nikt przy zdrowych zmysłach na dłuższą metę nie będzie prowadził działalności gospodarczej, jak ma siedemdziesiąt procent swoich przychodów oddać państwu. A jak się to skumuluje, czyli składkę, ten podatek zusowski, ten podatek zdrowotny, jeszcze, jeszcze podatek nam udało się w, w sumie wywalczyć w tym Polskim Ładzie ten ryczałt ewidencjonowany, bo ja nie jestem w stanie sobie wyobrazić tego, co by dzisiaj się działo w Polsce, gdyby wtedy jednak rząd się nie ugiął i tego ryczałtu ewidencjonowanego dla tych małych firm nie wprowadził.
Nie tylko, że podatki mają być transparentne, jednorazowe, czyli ich uiszczenie za-, zamyka zobowiązanie, ale przede wszystkim zyski i koszty muszą być wyłączną odpowiedzialnością przedsiębiorcy, a państwo może pobierać opłatę za usługę, jaką świadczy przedsiębiorcy. A tą usługę są drogi, to jest bezpieczeństwo, jest edukacja i tak dalej. I takim podatkiem, który często jest wymieniany, to jest podatek przychodowy.
Ten podatek funkcjonował jeszcze po P R L-u przez, przez kilka lat jako podatek obrotowy. On był wtedy na poziomie dwudziestu procent. Natomiast dwadzieścia pięć procent podmiotów, około sześćset tysięcy podmiotów w Polsce płaci podatek przychodowy. To są jednoosobowe działalności gospodarcze głównie. I na tej podstawie można zaobserwować, jak ten podatek się zachowuje. Odnosząc ten podatek, kwotę tego podatku do przychodów, niezależnie od tej stawki, to przedsiębiorcy, y, płacący podatek przychodowy odprowadzają de facto dwa, dwukrotnie większą kwotę niż przedsiębiorcy rozliczający się innymi stawkami. Czyli dlaczego przedsiębiorcy wybierają podatek przychodowy? Bo koszty transakcyjne są niższe. I to jest podstawowa sprawa. Wszystkie rządy, y, można powiedzieć bez wyjątku, deklarują poparcie dla przedsiębiorczości, wyrażają swoją, u, swoje uznanie do, do, do przedsiębiorców i tak dalej. Natomiast z perspektywy naszych trzydziestu pięciu lat można powiedzieć, że jeden rząd, który wykonał faktyczną zmianę względem przedsiębiorczości, to był rząd Mieczysława Rakowskiego, ostatni rząd komunistyczny. Wtedy w osiemdziesiątym dziewiątym roku, bodajże w czerwcu, została wydana tak zwana ustawa Wilczka. Ona, ona miała cztery strony. Ta ustawa uwolniła przedsiębiorczość, przywróciła etos przedsiębiorcy. Wszystkie rządy po tym rządzie ograniczały przedsiębiorczość, zwiększały obciążenia, koncesjonowały i tak dalej.
W wielu krajach te takie małe działalności gospodarcze są traktowane w ogóle bardzo ulgowo. No najbardziej to chyba w Ameryce, gdzie tam w ogóle się tym nikt nie interesuje. Tam można sobie założyć taką firmę, oni to nazywają Doing Business As, w takiej formule otworzyć sobie konto w banku i poinformować o tym rząd. Jak się założyło na przykład w styczniu, no to można w kwietniu przyszłego roku powiedzieć rządowi, że się coś takiego założyło i ewentualnie jak się ma jakiś podatek, no to ewentualnie ten podatek zapłacić. I rząd się cieszy, że taki człowiek sam się ogarnia, a nie trzeba mu płacić zasiłku do bezrobotnych czy coś. No, też te małe firmy no, mają święty spokój w Anglii, tak, i tak dalej, i tak dalej. Podobne rozwiązania trzeba przeprowadzić w Polsce, jeżeli chcemy ten żywioł utrzymać.
Te problemy przekładają się na to, co my ekonomiści określamy jako tak zwane koszty transakcyjne. Koszty transakcyjne są takie koszty, których mogłoby nie być, gdyby otoczenie biznesu było lepiej zorganizowane. To, że przedsiębiorca musi całe sterty przepisów prawnych studiować i W dodatku liczba tych przepisów się zwiększa. To są właśnie koszty transakcyjne. Nasze koszty transakcyjne są różne. My wszyscy, osoby fizyczne, też mamy koszty transakcyjne. Jak stoimy w korku, to to są nasze koszty transakcyjne związane z, do, z dotarciem do pracy. Ale w mikroprzedsiębiorstwach to jest szczególnie dotkliwe. I wielu przedsiębiorców rezygnuje z działalności właśnie ze względu na złożoność prawa, pułapki, w jakie wpadają.
Jeżeli weźmiemy przedsiębiorcę, który zatrudnia pięciu, sześciu, sześć osób, to de facto odpowiada za dwadzieścia, dwadzieścia cztery, trzydzieści osób, całe rodziny. Jeżeli ten pracownik, który ma część wynagrodzenia płacone w kopercie, on jest cały czas poddany stresowi. On nie może planować rodziny, nie może planować budowy, on jest spychany w szarą strefę. I to państwo polskie notorycznie spycha przedsiębiorców w szarą strefę.
W krajach skandynawskich, jeżeli mikroprzedsiębiorca popadnie w trudności jakieś w pierwszym roku działalności, to odpowiada za to opiekun tego mikroprzedsiębiorcy. Opiekun wyznaczony przez odpowiednie władze samorządowe lub państwowe. Bo ten opiekun ma za zadanie pokazanie, ukierunkowanie działalności przedsiębiorstwa tak, żeby to było zgodne z prawem. Czyli niedopuszczanie do różnego rodzaju nieprawidłowości. Jeżeli do tego dojdzie, to znaczy, że opiekun się nie sprawdził. Natomiast w drugim roku już ten opiekun znika, ale nie znika opieka przedsiębiorcy kierowana z urzędu, czyli zawsze przedsiębiorca może się udać do urzędu skarbowego, zapytać, poprosić o pomoc, zanim popełni błąd. Natomiast jest wiele przypadków, sygnalizują to mikroprzedsiębiorcy, że jak popełnia błąd w zapłaceniu podatku, czy tam z zusu i tak dalej, to zwłaszcza podatkowe błędy są tutaj kosztowne, bo Urząd Skarbowy zwraca mu uwagę po pięciu latach i za pięć lat nalicza wysokie odsetki. Zamiast od razu zareagować i pokazać, dać szansę na poprawienie. Tak jest w krajach skandynawskich.
W Ameryce no, obowiązuje w tej chwili no, taka bardzo, bym powiedział, jak na Amerykę lewicowa agenda polityczna. Natomiast no, tych małych tam nikt nie próbuje robić z nich korporacji. No i generalnie wszystkie kraje na tym jakby stoją. To jest taki fundament też społeczny, takiego spokoju społecznego i tak dalej, i tak dalej. Z tego, z tych małych firm z czasem wyrasta klasa średnia, oni tam wielkich jakichś korporacji tam nie stworzą pewnie, no ale ta klasa średnia jest podstawowym elementem takim stabilizującym każde państwo. W Polsce to idzie powoli, no ale to też w dużej mierze z tego powodu, że ta działalność gospodarcza taka rodzima jest po prostu tępiona.
Często same zmiany w przepisach prawnych skłaniają przedsiębiorców do różnego rodzaju manipulacji i potem mówimy, że to geszefciarz, no ale geszefciarz to jest przedsiębiorca, to nie jest akcja charytatywna, instytucja charytatywna. Przedsiębiorca musi zarobić, więc szuka rozwiązań. I jeżeli w prawie są rozwiązania, które zachęcają do manipulacji, to jest wina prawa, a nie wina przedsiębiorcy. I trochę ten gąszcz prawny, jaki występuje, to są koszty transakcyjne dla małego przedsiębiorcy, dla mikroprzedsiębiorstw szczególnie dotkliwe, bo takie przedsiębiorstwo musi się przebić przez ten gąszcz prawny albo wynająć kancelarię prawną, a to kosztuje. Koniecznie jest wsparcie przedsiębiorstw i tutaj jest rola samorządu, organizacji samorządowych, żeby właśnie pomóc tym przedsiębiorstwom mikro na tyle, żeby one mogły pokonać tę barierę wysokich kosztów, nie w sposób spekulacyjny, tylko w sposób zgodny z nowymi trendami technologicznymi. Naprawdę w każdym przypadku mikroprzedsiębiorstwa jest miejsce na cyfryzację. Jeżeli wejdziemy na stronę internetową i wygooglamy pomoc dla małych i średnich przedsiębiorstw, to dostaniemy bardzo dużo różnego rodzaju wykazów instytucji, które ma Bank Gospodarstwa Krajowego, różnego rodzaju fundacje i tak dalej. Ale to jest pomoc finansowa, a za mało jest takiej pomocy ukierunkowanej na zmianę organizacji, na zmianę modelu biznesowego. W Niemczech ta pomoc teraz się trochę tam pogorszyła, bo w ogóle sytuacja w Niemczech się pogorszyła, ale ja byłam zachwycona wiele lat temu, często wyjeżdżałam do Niemiec i tam są instytuty małych, mikroprzedsiębiorstw, małych i średnich i te instytuty są często, choć mają charakter uczelniany w większości albo jakiś branżowy, to równocześnie są bardzo sprzężone z praktyką, czyli od razu z ich strony płyną różnego rodzaju sugestie, rekomendacje, doradzanie, pokazanie dróg, rozwiązań i tak dalej do przedsiębiorców, a równocześnie płyną sugestie do e, twórców prawa, co trzeba zmienić. Jeżeli mamy takie instytucje, ale to muszą być dobrze dofinansowane instytucje z kadrami o bardzo wysokiej jakości, a nie formalne. My dużo mamy instytucji formalnych, które nie są rozliczane z efektów działalności należycie, tylko ilościowo, a nie ma jakościowej analizy.
Rozwiązanie, które, które jakby my proponujemy, jest utworzenie nowej kategorii podatników, czyli te mikro, mikro i małe firmy, które byłyby rozliczane jednolitym podatkiem. Proponujemy, żeby był to podatek przychodowy, jednolita danina płacona przez nich i dać im więcej spokój, żeby nie mieli prawa też odliczać V A T u i tak dalej, i tak dalej, ale żeby płacili niską, e, miesięczną, jednolitą daninę, która by obejmowała wszystkie podatki, e, również tam ten niby V A T, <laughs> ale bez jego obliczania, e, podatek dochodowy, zdrowotny i tak dalej, i tak dalej, żeby to szło i rząd już niech se tam rozdziela na różnego rodzaju, e, różnego rodzaju kupki, e, również fundusz emerytalny i tak dalej, i tak dalej. Natomiast no, w innych, no to przede wszystkim w, trzeba wprowadzić w moim przekonaniu podatek przychodowy dla korporacji, bo nie, nie ma innego sposobu na zmuszenie ich do płacenia podatków w Polsce. No a te problemy takie budżetowe związane z tymi ubytkami w związku z łagodniejszym potraktowaniem tych mikrodziałalności, jestem przekonany, że z ich wpływy wzrosły akurat, bo znaczna część by przeszła po prostu do, do, do legalnej strefy. No można uzupełnić z jednolitego V A T u. Mamy kompletny, kompletną propozycję dotyczącą podatków w Polsce. Mamy to przeliczone wszystko na ubiegły rok i to można zrobić, no tylko trzeba do tego jakby odwagi politycznej, której w Polsce nikt nie ma.
Mała firma nie powinna mieć potrzeby korzystania z obsługi księgowej biur podatkowych. Powinna być się stan, samie stan, sama stan, w stanie rozliczyć. I powiedzmy, że byłoby to do kwoty przychodów, nie wiem, dziesięć piętnaście tysięcy złotych miesięcznie. Sam się powinien taki pracownik mógł rozliczyć. Nie może być obniżenie podatków. Podatki dochodowe to jest, to jest wtórna sprawa. Ubezpieczenia społeczne. Te osiem, ja mówię o osiem, ośmiu podatkach, to głównie to są związane te wszystkie rodzaje składki wypadkowe, zusowskie i tak dalej. Jeżeli weźmiemy firmę, która ma pięćdziesiąt tysięcy złotych przychodów, a takiej firmie jest kilkaset tysięcy w Polsce, to ona odprowadza siedemdziesiąt procent swoich przychodów w formie podatków. Firma mała, która jest założona, musi mieć bardzo małą opłatę. Ja uważam, powinna być opłata administracyjna w wysokości trzystu do pięciuset złotych i w tym jest wszystko, ubezpieczenia zdrowotne, podatkowe, wszystkie. On ma się skupić w tym, w tym momencie na rozwijaniu biznesu, a nie na szukaniu wytrychów i mnożeniu kosztów. Gdybyśmy to postąpili, to nikt nie będzie kupować na, na firmę Mercedesów, B M W, żeby maksymalizować koszty, raty leasingowe, tylko, tylko będzie patrzeć na to, jak ten zysk można przeznaczyć rozwojowo. Czyli pierwsza rzecz, obniżenie wszelkich kosztów transakcyjnych dla małych przedsiębiorstw o przychodach od pięćdziesięciu do stu tysięcy złotych rocznie. To jest podstawa. Druga sprawa, wprowadzenie przynajmniej do wyboru w pełnej skali dla wszystkich podmiotów prawa handlowego i prywatnego wybór między podatkiem dochodowym a podatkiem przychodowym.
Trzecia sprawa, musimy sobie dać sprawę z tego w pełnym, w pełnej perspektywie społecznej, że przedsiębiorca i przedsiębiorczość są najważniejsze w społeczeństwie, bo one budują porządek społeczny, walczą z nędzą, biedą, ale także są wielką cnotą.